Money, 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 szmer kochany, gdy się liczy je. Dudki, miłe dudki, w pół minutki zmienią życie twe.
Cześć, witajcie serdecznie widzowie i górnicy. Kłania się Wam jak zwykle Baksik. Moi drodzy, dziś w tym materiale prezentuję Wam zupełnie coś nowego, coś przyszłościowego. Tak jak widzicie tu na planie tego materiału, inna, całkowicie nowatorska technologia budowy koparki. Nazwijmy to, że to jest koparka, notabene raptem to można powiedzieć, że to są trzy koparki. Zgłosił się do mnie górnik Paweł, pozdrawiam Cię serdecznie, Pawle, i mówi mi tak: panie Baksik, złożyłby Pan dla mnie jakąś fajną, wydajną, ale przede wszystkim inną, nowatorską, zupełnie technologicznie inaczej skonstruowaną koparkę. Żeby to było nie takie same, jak zawsze Pan prezentuje na kanale u siebie, tylko zupełnie coś innego, a przy tym przyszłościowego. Było to ciężkie zadanie, od razu powiem. Dla mnie przemyśleć musiałem z tydzień czasu, za czym się zastanowić, podjąłem pewne dopiero dalsze efekty, tutaj tak jak Wam prezentuję. Więc zdecydowałem tu coś takiego zbudować nowatorskiego, przyszłościowego i technologicznie innego. Notabene nawet przeglądając kanały zagranicznych youtuberów, co też dużo ciekawych rzeczy można u nich podejrzeć, nie widziałem takiego sprzętu, żeby w ten sposób zbudowali jakiś zestaw miningowy. Co my tu mamy? Moi drodzy, są to trzy niezależne od siebie koparki zbudowane na takim, widzicie tutaj, stelażu przez mojego inżyniera i specjalistę od stelaży Włodzia. Pozdrawiam Cię serdecznie, Włodziu, bo jesteś naprawdę mistrzem w tej technologii budowy stelaży. Nie ma sobie tutaj innych, którzy budują tak przemyślane i technologicznie dobrane stelaże, jak Ty tutaj to wszystko tu przygotowujesz dla mnie. I dałem mu wytyczne, jak ma to budować. I oczywiście Włodziu, jak to chciał też zabłysnąć, zrobił najlepiej jak potrafił ten stelaż na moje tutaj zlecenie. Owszem, ten stelaż wyszedł bardzo fajnie, bardzo już technologicznie przemyślany, ale jeszcze są małe niedociągnięcia typu kosmetyka pewnych konfiguracji, jak i też innych tutaj ułożeń tych płyt. W kolejnym stelażu już buduje się właśnie obecnie drugi stelaż poprawiony na drugi zestaw, który będę budował dla siebie również. Mam nadzieję, że już te wszystkie wytyczne, które teraz wyszły w trakcie montażu, tutaj właśnie na tej pierwszej zestawie koparki, będzie to poprawione i będzie to zupełnie jeszcze inna technologia. Wszystko przed nami, zobaczycie niebawem kolejny zestaw będę budował, w tym przypadku już dla samego siebie, żeby pokazać Wam. Mamy tutaj, co tutaj wymyśliliśmy wspólnie z górnikiem Pawłem, jak i też ja tutaj od siebie zaproponowałem nową płytę Gigabyte'a Aorus B450 Pro model. Dlaczego nie nasz MSI? Z tego względu, że ta płyta ma trzy złącza PCI Express, te długie. A i dlaczego tak? Bo chcę założyć tutaj te karty zupełnie więcej, żeby miały przestrzenie. Tu mam założone na pokład tych kopareczek, mam założone pality tutaj GTX 1660 Titanium 6 GB, więc rozstaw pomiędzy nimi jest około 7 cm od punktu do punktu, więc wystarczający jak na te karty do chłodzenia. Ale jeśli by ktoś sobie zażyczył założyć mocniejsze karty, no to jest jeszcze tutaj, tak jak widzicie, dodatkowe złącze, podjadę kamerą. Mamy ostatnie złącze tutaj, tak jak widzicie, PCI Express, że mogę założyć wtedy tą kartę dalej, rozstawiając pomiędzy sobą, wtedy mam ponad 9 cm rozstaw prześwitu powietrza i wtedy te mocniejsze karty spokojnie będą mogły tu pracować. Tak. Sercem tego wszystkiego w każdym zestawie jest procesor AMD Ryzen 7 3700X model. Na każdej platformie taki sam jest zamontowany procesor. Kości 2 razy 4 GB, czyli wynajmniej 8 GB na każdej platformie, 3200 MHz. Dyski już M2, wszystko zunifikowane jak najbardziej, żeby najmniej było przewodów. I mianowicie zasilacze, tak jak widać, Corsarze CX 550 RGB. W zupełności nam wystarczą na zasilenie oczywiście tego wszystkiego dwóch kart, tak jak widać 1660 titaniumów plus procesor Ryzen włączony i do kopania. Ten procesor zużywa maksymalnie do 65 W przy pełnym obciążeniu. Nawet tego nie jest w stanie zużyć, bo to akurat zależy, co będziemy kopać, ale tak poniżej 60, jeśli włączymy mu jakieś w Random Xie bynajmniej kopanie. Mamy to wszystko Chłodzone są procesory tutaj prawda, Fortisy trójeczki z RGB. Tak jak widać, wszystko to wygląda elegancko, estetycznie, ze smakiem. Zasilacze, tak jak widzicie, są z RGB również. Także to wszystko mamy tu podświetlane, pokazuję tu na materiale. Temperatury na kartach testowałem to już przez dwie doby, są wyśmienite. Między 40 a 50 stopni na każdej z platform. Na ostatniej dolnej również, jak i też na ostatniej górnej. Wszystkie są idealnie przestrzennie rozlokowane. Nie mamy żadnych riserów. Wpięte są karty bezpośrednio do złączy w płycie głównej, więc eliminujemy te takie newralgiczne i najbardziej nieraz dokuczające nam elementy. Na każdą z platform założyłem po dwie karty. Są to platformy niezależne, czyli na przykład nie chcę kopać na przykład wszystkimi trzema, bo mam drogi prąd. Włączam sobie na dniu tylko jedną platformę, działa mi jedna, żeby sobie tam coś ciupała. Potem oczywiście na noc, jeśli mam taryfę tańszą, to włączam sobie tutaj te pozostałe już dwie, żeby pracowały trzy. Albo odwrotnie, ma ktoś panele i w dzień produkuje prąd, to włącza wszystkie trzy, a na noc włącza sobie jedną. Tak jak widać, zestaw prezentuje się w takiej okazałości. Udało się to wszystko zmontować, przetestować. Mamy przejrzystość kabli jak najmniej, tak żeby ten zestaw wyglądał dosyć elegancko, jak i też wydajnie, bo efekt wyglądu również przez górnika Pawła był bardzo brany pod uwagę. Każda z koparek ma własne oczywiście logowanie się do Hive'a, więc Hive mamy do 4 koparek oczywiście gratis, więc tu nie będziemy musieli płacić, chyba żebyśmy kopali na każdej z kart, z zestawów koparek, tutaj na kartach byśmy kopali Ethereum, no to wtedy jak najbardziej musielibyśmy za to płacić, ale no przy tym zestawie dziś kopanie ETH, no to wiemy, że to nie jest jakiś dobry pomysł. Mianowicie, co można na tym kopać? A w sumie wszystko. Są to karty, tak jak widać, 1660, Titaniumy GTX-y, mają 6 GB RAMu, DDR już szóstka. Bardzo fajnie to pracuje. To jest notabene karta bardzo podobna oczywiście wydajności i w efekcie prądowym do karty 1660 Superki. Delikatnie może słabsza, ale to aż nie rzucająca się i odczuwająca tam ilość, prawda, w stosunku do zysków.
Łącznie z tych wszystkich 6 kart, bo mamy tutaj zestaw, że mamy w każdej platformie po dwie karty, czyli 6, mamy 186 megahaszy. Ile to jest w stanie nam ukopać na dobę i zarobić? Mianowicie na obecną chwilę przy obecnych kursach powyżej 4000 za ETH to zarabia tak od 13 do 14 dolarów same karty na dobę, a procesory od 1 do 2 dolarów, zależnie od tego, co będziemy na nich chcieli ustawić i kopać. Czyli możemy wydobywać i tym, i tym, oczywiście tak, żeby uzupełnić parametry tej wydajności do maksimum. Zużycie energii oczywiście mamy poniżej 800 watów całej platformy włączonymi procesorami i kartami. No nie jest może idealnie mało, ale też nie jest dużo, bo otóż każda platforma zawsze te swoje te 45-50 watów musi pobrać, plus oczywiście procesory też, więc taki zestaw i tak wychodzi dosyć rozsądnie prądowo, dlatego szukałem technologii jak najbardziej energooszczędnej. Można tu założyć karty na przykład RTX 3060 12. Z tymi zasilaczami spokojnie te karty dadzą sobie radę i można spokojnie na tym oczywiście też kopać. Wiadomo, efektywnie będzie lepiej, bo karta będzie wydajniejsza, ale no też prądowo pójdziemy do góry, bo karta będzie troszkę więcej zużywała nam energii, plus oczywiście bynajmniej więcej ciepła się będzie nam tworzyło, bo te karty, no, jak mamy większy pobór prądu, to i też więcej ciepła generuje nam w trakcie kopania. Plus do tego no, koszty będą większe przy zbudowaniu, no bo takie karty są już powyżej 3000, trzeba liczyć na inwestycje. Te tutaj no, były poniżej 3000 zakupione, więc no, ten koszt inwestycji był całkiem przyzwoity. I inwestycja górnika bynajmniej wyszła troszkę więcej niż zestaw klasyczny koparki na 6 kartach, no bo się podniosły na wartości procesorów i płyt. No i wiadomo, bynajmniej te ceny znowu zasilaczy są mniejsze, no karty też. No także zestaw no, nie był jakiś tam drastycznym wartością cenową, ale technologicznie jest przygotowany już na wiele lat, bynajmniej do przodu. Karty zawsze można wymienić, bo ktoś powie, czy to są 6-gigabajtówki i na nich co można pokopać. A mianowicie 4-5 lat można spokojnie na nich kopać, a może i dłużej. Kto wie, bo oczywiście kryptowaluty będą miały zawsze swoje jakieś tam nowości wprowadzenia na rynek.
Ułożyliśmy tu platformę, tak jak widzicie, naprzemiennie, żeby, prawda, zachować jakieś lepsze cyrkulację powietrza. W kolejnym stelażu zastosujemy technologię, że wszystkie będą tak jak wedle tutaj środkowego układu, czyli bardziej do prawej będzie płyta, a do lewej zasilacz. Zobaczymy, jak się to nam sprawdzi. Tu zastosowaliśmy naprzemiennie, zobaczyć, jak to na początku nam się będzie tutaj dawało to odczuć w pracy. Tak jak widać, świeży technologicznie gadżet, koparka zupełnie innej technologii budowy. No, zachowane wszystkie schematy otóż całego komponentu koparkowego. Przedstawię Wam, jak to wygląda już na samym zaraz koncie, tak jak żebyście mogli sobie to zobaczyć. Jesteśmy już na koncie u mnie na Hive'ie. Tak jak widzicie, każda z koparek ma własne indywidualne konfiguracje i klikamy sobie na pierwszą, czyli tutaj mamy wpisaną. Kopiemy tutaj akurat testowo USDT plus Litecoina na tych właśnie procesorach. Mamy tutaj 62 MHz z tych dwóch kart, powyżej około 31 MHz z każdej karty. Zobaczcie temperatury. To jest pozycja na samym dole zestawu 42-48. Maszyna już pracuje 27 ponad minut. Parametry, wszystkie 16 wątków w Verus Hashu nam powyżej 18 MHz, 18,93 kopią. Temperatura mamy około 70 stopni, no bo to Ryzen jest siódemeczka, wiadomo, więc trzeba jest jego moc, wydajność, jak i też temperaturowo delikatnie będzie wyższy niż tam na przykład Ryzen 1600 AF. Mamy wartość bardzo pozytywną, wszystko 100% akceptacji, tak jak widać. Zużycie energii mamy 200 ponad watów, 222 waty podaje nam HiveOS. OC mamy poustawiane 1020 i 2000 memory. Są tutaj kości Samsunga w tych kartach, akurat 1660 Titanium, tak jak widać, i najnowszy BIOS wgrany do tej płyty B450 Aorus Pro z producenta Gigabyte'a, poustawiane, skonfigurowane i Ryzen 7 3700X 8-rdzeniowy, 16-wątkowy. No, na kolejnej identyczne parametry, 62 ponad, 31 na każdej z kart, też 18,80, pracuje już 20 ponad 9 minut i tak samo USDT nam wydobywa 226, podaje nam Hive odczyt prądowy. I teraz jeszcze zobaczmy na ostatnią, trzecią platformę. Mamy 62 MHz, tak samo i temperaturowo to jest na samej górze platforma 72 stopnie na procesorze, 8, 19 ponad megaheszy na oczywiście kopaniu Litecoina.
Tak jak widać, zestawy nam wydobywają mianowicie te właśnie USDT plus oczywiście Litecoina. I zobaczcie sobie sumarycznie, mamy 672 W zużycia energii, 186 MHz, prawda, na USDT i ponad 55 MHz przy kopaniu oczywiście tego Litecoina na algorytmie Verus Hash. Wszystko stabilnie, pięknie pracuje. Tak jak widać, nic się nie dzieje. Płyta, no to tutaj pokażę Wam, jest to Gigabyte B450 Aorus Pro. Ten model zastosowany właśnie, on ma 3 złącza PCI Express. W tej chwili jest w to włączona jedna karta, w to środkowa druga, a jeszcze mamy to trzecie wolne, ale to jeśli dalibyśmy mocniejszą kartę, no to musimy to tutaj zostajemy puste, a tu włożymy sobie tą ostatnią tutaj złącze, tą mocniejszą kartę, tak żeby tu większa przestrzeń była między oczywiście przejścia powietrza między kartami. Przy 1660 Titanium można by zastosować wtedy jeszcze trzecią kartę, ale wtedy musimy wymienić, moi drodzy, dodatkowo zasilacz na inny, mocniejszy, żeby więcej nam okablowania mógł poprowadzić, bo te zasilacze mają tylko dwa złącza PCI Express, dlatego do tych kart te zasilacze w zupełności nam wystarczą, jeśli założymy z pojedynczym złączem razy 8. Tak jak widać, <clears throat> zestaw nam tutaj się prezentuje. Jest to pionierski zestaw, pierwszy dopiero taki, który zbudowałem. Kolejny będę budował dla siebie jeszcze inaczej. Trochę zmienię parę rzeczy. Będę przerabiał pewne jeszcze tam konfiguracje, inne karty troszeczkę tam pomiksuję. Zobaczymy, jak się to będzie sprawdzało. I jeszcze inaczej troszeczkę procesory może sobie dobiorę, bynajmniej żeby efekt osiągnąć też bardzo fajny i ciekawy. Dla mnie priorytet to są procesory. To jest przyszłość miningu, bo oczywiście wiemy, że wszystko się czyni ku temu, żeby jak najmniejsze pokłady energii nasze kopareczki zużywały, przez to, że dużo chodzi o tą nieszczęsną ekologię, jak i też oczywiście działanie na efekt cieplarniany, przez to, że dużo zużywamy i kopiąc wytwarzamy dużo ciepła. Więc tutaj będziemy na pewno musieli pewne <clears throat> rzeczy już przygotowywać sobie w naszej technologii miningowej. Jest to nowinka. Nie wiem, jak wy na to spojrzycie i jak wam się to będzie podobać, czy nie podobać. Ciekaw jestem waszych oczywiście komentarzy i opinii pod materiałem. Zapraszam serdecznie do komentowania, co niektórzy pewnie będą tam opisywać, że to jest jakaś zabawka, gadżet i w sumie to jest niezbyt ekonomiczne. Dla kogoś może być nieekonomiczne, ktoś może się pasjonować tylko megahashami w ETH.
Są ludzie, którzy będą zainteresowani, górnicy, czymś innym, po to, żeby wykorzystać ten potencjał dla innych celów. Świat się nie kończy na ETH, a zaczyna się zupełnie na czymś innym, po to, żeby właśnie być uniwersalnym, przygotowanym na to, co nas będzie niebawem czekało. Więc tu mamy, tak jak widzicie, zestaw dosyć rozwiązany inaczej, innymi kategoriami i bynajmniej wprowadzający coś nowego, by tutaj efekt osiągnąć jeszcze lepszy przy mniejszym nakładzie zużycia energii, jak i też inwestycji różnych komponentów. Nie idziemy w mega drogie karty, bo to nie sędy droga i sens, tylko dobieramy zestawy jak najmniej poboroprądne, żeby oczywiście dawało nam to efekt pracy. <clears throat> Spróbuję zgasić światło, zobaczycie, jak to pracuje w efekcie, kiedy nie ma światła, zgaszone pomieszczeniu. Układ świecenia na procesorach można oczywiście wyłączyć, te LEDy podświetlenie, ale jak ktoś lubi, no to tak jak widzicie, wygląda to dość niesamowicie, bynajmniej jeśli się to oczywiście, moi drodzy, postawi gdzieś tam w pokoju jako taki sprzęt do pokazania i prezentacji. Jest to coś innego, będę to rozwijał i będę Wam pokazywał na kanale drugą wersję, którą myślę, że w ciągu miesiąca przyszłego będę chciał zbudować dla siebie samego. <clears throat> Podoba mi się to i chcę w to inwestować, bo to jest bardzo fajny zestaw przyszłościowy dla mnie, wykorzystujący maksymalnie potencjał tego, co można złożyć w jednym miejscu. Nie musimy stawiać trzech koparek w różnych pokojach, tylko stawiamy jedną, rozkładamy sobie tylko tutaj właśnie jakiś kącik dla niej i już nam ten zestaw pracuje. Wiadomo, do każdej trzeba podłączyć internet i oczywiście do każdej platformy i prąd. Można zrobić to niezależnie, czyli włączamy na przykład dwie, jedna nie pracuje, albo włączamy jedną, dwie nie pracują, no albo wszystkie. Jak to oczywiście w danym momencie będzie potrzebował sobie pracować. Wszystko zależy od tych możliwości danej osoby, jaki ma plan i efekty na swoje kopanie. Więc czekam na Wasze opinie i komentarze. Co Wy o tym myślicie? Jak Wam się podoba ten zestaw? I ciekaw jestem, czy <clears throat> przyjmie się to w naszym miningu, bo powiem, że za granicą, na kanałach obcych właśnie tam krajów, no to jak najbardziej multum już górników stosuje technologię kopania na procesorach, bo dużo kryptowalut pojawia się na procesory. Ostatnio no, słynne Raptoreum Które no obecnie troszeczkę się zepsuło, ale ja tam troszkę pokopałem i tam odłożyłem sobie na lepszą wartość, jak cena jego urośnie, a można było go fajnie nakopać przy niższym prądzie o ponad połowę niż kopiąc na przykład w Random Xie algorytmie. Ale nie tylko, bo w tej chwili nawet kopiąc właśnie na tutaj tego Verus Hasha na Litecoina też wychodzi się to prądowo dosyć fajnie, optymalnie, jak i też oczywiście od dolara do dwóch taka jedna platforma tutaj procesorowa nam spokojnie zarabia bez żadnego problemu dobowo. Bynajmniej patrzymy to długofalowo, to nie musi się nam zwrócić za rok, bo to patrzymy przynajmniej 2 lata stażu, żeby ta maszyna przynajmniej nam pracowała i się zwróciła. To jest taka nowinka i mam nadzieję, że będą rozsądni tutaj, patrząc nowi górnicy, czy takie coś by sobie zbudowali i chcieli dla siebie mieć taki zestaw miningowy. Więc to tyle w tym materiale. Dziękuję Wam za obejrzenie. Czekam na komentarze, opinie. Ktoś jak potrzebuje jakiejś pomocy, zapraszam oczywiście <clears throat> na pisać do mnie maila na adres mailowy foxbaksik40@gmail.com i jak najbardziej pamiętajcie o pisaniu numeru telefonu kontaktowym do siebie, po to, żeby ten kontakt był łatwiejszy i szybszy między nami, bym mógł Wam oczywiście pomóc. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was górnicy, moc hashrate'u niech zawsze będzie z Wami i do następnego też kolejnego, mam nadzieję, ciekawego materiału na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, hej hej!